Cześć, Marcin Siegieńczuk, zapraszam do oglądania Making of piosenki Zostań Mistrzem Świata. Jesteśmy w dojo Stara Wieś. Jesteśmy na zgrupowaniu kadry narodowej Polski przygotowującej się do Mistrzostw Świata, które odbędą się 24-25 września w Kielcach. Jest atmosfera, no, można powiedzieć, że bajeczna, jeśli chodzi o całe przygotowanie. Nasze przygotowanie do teledysku także przebiega bardzo sprawnie.
Sercem ciało.
Scenariusz do tego teledysku powstał w głowie Dominika Rakoczego, który tak naprawdę zainicjował to, co się tutaj będzie działo, jeśli chodzi o teledysk.
Drogę mą wyznacza.
Scenariusz wygląda tak, że mamy osobę, która ćwiczy karate, chciałaby osiągnąć jakiś cel, marzy o czymś, śni, tylko nie wie, jak się do tego zabrać. Wchodzi na tą drogę, tu jest bardzo piękny krajobraz, więc mamy co nakręcić. Wchodzi na tą drogę, wspina się na ten szczyt, a na szczycie już się dzieje, już jest kadra Polski, która przygotowuje się do Mistrzostw Świata, czyli najlepsi z najlepszych. I jesteśmy już prawie na końcu naszego teledysku. Cała kadra narodowa, wyczerpujący trening także już za chwilę będzie miała za sobą. Zapraszam do oglądania teledysku Zostań Mistrzem Świata po polsku. Become the Champion of the World po angielsku i Sekai Champion to Nare po japońsku.
Kihon kata kumite.